I Józefa Wróblewskiego. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wzywam dzieci Warszawy, ochotników z 221 i 236 Pułku Piechoty, którzy polegli na polach Ossowa wraz ze swoim kapelanem, księdzem majorem Ignacym Skorupka. Wołam bohaterów walk z 1920 roku, Józefa Drążkiewicza, Kazimierza Więcławskiego. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wzywam wszystkich żołnierzy walecznych dywizji piechoty, marynarzy flotyli rzecznej i lotników, artylerzystów, saperów, łącznościowców, ułanów, szwoleżerów, strzelców konnych, strzelców Straży Granicznej Policji Konnej, którzy zagrodzili drogę nieprzyjacielowi w marszu do naszej umiłowanej stolicy, Warszawy. Stańcie do apelu! Do was zwracam się, potomni. Niech postacie bohaterskich obrońców Warszawy z 1920 roku zapadną w nasze umysły i serca. To nasza siła, duma i tożsamość. My, spadkobiercy bohaterów Bitwy Warszawskiej, z dumą kultywujemy ich żołnierski etos i chlubne tradycje. Niewspomniane dziedzictwo Wiktorii Warszawskiej z 1920 roku będzie drogowskazem dla naszej nauki, pracy i służby dla Rzeczpospolitej. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Salwa honorowa!
Kompania baczność! Drugi szereg, krok w tył, marsz! Na pas! Broń! Do salwy! Honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwo! Pas! Ładuj! Salwo! Pas! Ładuj! Salwo! Pas! Zabezpiecz! Broń! Na pas! Broń! Przez pierś! Broń! Drugi szereg, krok na wprost, marsz! Na prawo, patrz!
Proszę o delegację z wieńcami o ustawienie się.
Kompania baczność! Spocznij!
Wieniec złoży pod pomnikiem generała Józefa Hallera pan pułkownik Zbigniew Jedliński. Przewodzi przewodniczący klubu pan Mariusz Błaszczak. Wieniec składa poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej pan Jacek Sasin. Wieniec składa poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej pan Antoni Macierewicz. W imieniu premiera Rzeczpospolitej Polskiej Jana Olszewskiego wieniec składa pan Bogusław Niziński oraz Bartłomiej Giec. Wieniec składa delegacja Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego.